Przed nami największe koniakowskie święto, czyli Dni Koronki Koniakowskiej. Już od 12 do 15 sierpnia. Serdecznie zapraszam. Będzie się wiele działo, a tegoroczne Dni Koronki są pod honorowym patronatem marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego oraz starosty cieszyńskiego Mieczysława Szczurka, więc to ogromny zaszczyt, no ale koronka na to zasługuje, no i oczywiście koronczarki. Planujemy i przygotowujemy ogromną ilość wydarzeń. Przez cały czas będą oczywiście warsztaty Koronki Koniakowskiej. W sobotę wystawa z karpackich hal do Dubaju, bo tak naprawdę to jest hasło przewodnie tegorocznych Dni Koronki, no bo Dubaj Expo 2020 na przełomie stycznia i lutego to był czas, kiedy podbijaliśmy właśnie Emiraty Arabskie i chcemy opowiedzieć o tym tutaj w Koniakowie, przedstawić Państwu fotografie i część wystawy, która była prezentowana właśnie na Expo, koronek, sukien. To wszystko będzie w Strażnicy OSP od 12 do 15 sierpnia, a w wernisaż o godzinie 17 w sobotę. W niedzielę to koncert w Kamieniołomie na Koczym Zamku. Druga edycja tego koncertu, niecodzienne wydarzenie, piękny klimat i kto jeszcze nie był, musi naprawdę być. Rozpoczniemy od pokazu mody kolekcji Flowers of Koniaków, którą zaprojektowała Beata Bojda, no i oczywiście koronczarki ją uheklowały. I później występy zespołu Koniokowian, Capków, no a góry to zbójnicy. I o tym opowie nam pokrótce Rafał Grosz, a na zakończenie koncert zespołu Wołosi. No, myślę, że nie trzeba go przedstawiać. Koncertują po całym świecie i mamy zaszczyt ich gościć na deskach naszej sceny. Więc serdecznie zapraszam w niedzielę na godzinę 19 do Kamieniołomu na Koczy Zamek. I poniedziałek to zakończenie naszego święta. W trakcie całych Dni Koronki odbędzie się oczywiście konkurs na najpiękniejszą koronkę w Izbie Pamięci Marii Gwarek i tam każdy turysta, gość będzie mógł zagłosować na tą, która mu się najbardziej podoba, a w poniedziałek będzie rozstrzygnięcie tego konkursu, wręczenie nagród, wystąpienie zespołu Mały Koniaków, więc to też będzie ciekawe wydarzenie i poznacie laureatki tegorocznego konkursu. Będzie naprawdę ciekawie przez wszystkie dni. Oczywiście stoiska z twórczością głównie koronkową, bo to święto koronczarek, więc one chcą się z Wami spotkać, chcą Wam się pokazać, chcą, żebyście je poznali. Dlatego przyjeżdżajcie do Koniakowa, bądźcie z nami i ucztujcie z nami.
Dni Koronki organizuję ja, Centrum Koronki Koniakowskiej, a bez sponsorów nie dałabym oczywiście rady. I tutaj Drewno Park, Drewno Styl, serdecznie dziękuję Sebastianowi Tomicy, Adamowi Matusznemu, Województwu Śląskiemu, Urzędu Marszałkowskiemu i współorganizatorom Karczmie Świstak oraz Willi pod Lipami. To te osoby, bez którego wsparcia Dni Koronki by się nie odbyły.